Hej, cześć siemanko, to ja Gringo, no i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale, a dokładnie jest to seria, w której będę grał sobie po prostu w The Foresta, więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. No i tworzymy sobie normalną grę, jedno, oczywiście jednoosobowo, a więc tworzy już nam się świat. No i zaraz zobaczymy po prostu, co się tu będzie działo. Co nie? Dobra, to już się wczytało. No, jesteśmy w samolocie. No, tutaj dobrze, zobaczymy sobie książeczkę, co tu jeszcze jest tutaj dla Timiego, naszego synka. Książka survivalowa. No i dobra. No i za chwilę będzie wypadek. Tutaj. Okej. No i cyk. No i jest wypadek. No i lądujemy zaraz na wysepce. I będziemy musieli przeżyć te ciężkie dnie i noce. No, trzęsie, trzęsie. Bo nie powiem, że nie. Dobra, już widać tutaj glebę. I się budzimy. I tutaj to jest chyba kanibal. Albo taki doktor z takiej teorii zabiera nam synka, co nie? No i dobra. No nie, zabrał nam synka. Nie, no my go naklepiemy później. Spokojnie. Okej, dobra. Wstajemy, niski poziom energii. Czujesz głód, znajdź jedzenie. Dobra, no to standardowo, standardowo tutaj wszystkie jakieś rysunki są, no to musimy sobie teraz... Kurczę, będziemy musieli zaraz się umyć, bo jesteśmy tutaj tak brudni w tej krwi. Dobra, siekierkę mamy. O, dobra, je, jemy te jedzenie. Coś tutaj jeszcze mamy. Dobra, jedzenie jest, więcej jedzenia. Bierzemy jedzenie, trzeba je jeść od razu. Jest tutaj leki jakieś, wszystko. Wszystko oczywiście bierzemy. Alkohol. Butelki alkoholu oczywiście się przydadzą. Tu da się rozwalić jakoś? Nie da. Jeszcze mamy co? Lista pasażerów do ekwipunku. To może później sobie obczajmy, co to w ogóle jest. I czy my coś tutaj jeszcze mamy? Tutaj po tej stronie nic nie ma. I po tej też. Dobra, więc możemy już wyjść. Dobra, weźmiemy to, sobie od razu zniszczymy tutaj te nasionka. Wszystko bierzemy. Otwieramy sobie te skrzyneczki, czy jak, znaczy te walizki, co ja gadam. O, zegarek mamy, nice. Będziemy sprawdzać, która godzina w tej dziczy. Okej. A więc widać, zwierzyna jakaś biega. Nie da się ukryć, kurde. Jas, ten... So, co ja gadam? Jakiś ptak. Kurde, <laughs> jaki sokół. <laughs> Ojeju. No i zobaczymy, jakie tu mamy widoki. Tutaj jest więcej.
To może trzeba się udać gdzieś, żeby ten, żeby schronienie zrobić. A tutaj zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj mamy takie coś. Wygląda to dosyć ładnie, ale chyba pójdziemy sobie gdzieś dalej, żeby mieć schronienie. Tylko wejdziemy do wody się umyć. Okej, dobra. Już umyty. Jeszcze się napijemy tutaj tej deszczówki. Wody z jeziora, niezdrowej. Ale jak nie ma co pić, to się pije to, co jest. Okej. Już. Napojony. Tutaj obywatel. Dobra, otwieram sobie tutaj wszystkie te... Piłkę od tego tenisa. W ogóle będziemy... Dobra, nowy outfit. Trzeba się pokazać na nowej wyspie tutaj. Że to jednak... No i kasiorka. Pójdziemy sobie później do sklepu coś kupić. Nie no, trzeba poszukać jakiegoś schronienia. Jakiegoś miejsca. Co nie? Na bazę. Ujej. Dobra, to sobie tutaj troszeczkę pochodzimy. Tutaj jakieś małe jeziorko. Fajnie by było w ogóle jakieś miejsce znaleźć coś takiego jak to tylko... Nie wiem, czy tu robić bazę, bo to tak jakby blisko miejsca startowego i tak trochę lipa. Co nie? O, mamy grzybki. One są niedobre chyba, ale... No są niedobre, ale warto zjeść. Okej, czaszka. No i tutaj widać, że na wyspie nie jesteśmy sami. Już są pierwsze oznaki. Tutaj podejdziemy troszkę. Nie, weź tu schowaj, dawaj siekierę. Co tu jest? O, są jakieś skrzynki. Co? O nie! Kurde, a tu nietoperze. A ja już, już. Szybko uciekamy. Kurde, jakieś potwory. A to nietoperze. One są raczej niegroźne. Dobra, to biegniemy dalej szukać miejsca na schronienie, żeby przetrwać tą pierwszą noc, bo za niedługo się będzie chyba ściemniać. To musimy jakieś miejsce znaleźć. To jest jaskinia. Okej. O, to górka ładnie wygląda. No, górka wygląda git. Czekajcie, zobaczymy widok na okolice. Czy to jest już ocean? Co? Przy tym wielkim kanionie jesteśmy. O mój Boże.
O kurde. Ale urwał. Nie no. To, to, to się troszeczkę cofniemy. To myślę, że to nie ma sensu tutaj się budować. Przy wielkim kanionie. O, prawie bym zdedał. Kości se połamał. Ale nie ma tak łatwo dedania. Więc musimy troszeczkę uciec dalej, co nie? Dobra, mamy wielki kanion. W tamtą stronę se pójdziemy chwilę. I może coś znajdziemy. Co nie? Jeszcze patyki można po drodze pozbierać. Tutaj jakieś biegają zające. No ale na razie jest pusto, jest spokojnie. Oprócz tych czaszek. U, jaka sympatyczna rzeczka. Spływa do wielkiego kanionu. Tej wielkiej dziury, co nie, ale wiadomo, o co chodzi. Co? Sz nie! Widzieliście to? Tamte kanibale są. Uciekamy stąd. No kurde. Pierwszy dzień. Pierwsza wiosna na wyspie. I od razu kanibale. Ej, chyba że tu byśmy się osiedlili. No nie. To coś całkiem, całkiem. Tutaj byśmy mieli zbiornik wodny do ucieczki szybkiej. Ale nie, dobra, jeszcze chwilkę się przejdziemy. Już widać mieszkańców wyspy. Poznaliśmy. Jeszcze nie z bliska, ale to nam na razie wystarczy. Czy tu się osiedlać? Czy tu jakieś krokodyle będą? Nie ryzykuję, nie ryzykuję. Albo nie! Dobra, tu się trzeba osiedlić. Jednak trzeba się osiedlić. O tutaj. Będziemy mieli taki widok na górę. To znaczy z góry widok, co ja gadam. Dobra, ścinamy drzewa i się tu osiedlamy. No to budujemy bazę. Pierwszą bazę. Ale nie no, miejscowa chyba git jest. I okej. Dobra, szybko ścinamy te drzewa, trzeba je zrąbać. I zaraz zbudujemy tutaj naszą bazę kozacką. O, ptaszki latają. Będzie można je zaraz upolować, żeby je jeść, co nie? Wiadomo, o co chodzi. Będzie się też... O kurde, myślałem, że tu jakiś sarny przybiegł, kurde, kanibale, a to zając. Okej. Tu jakieś chude w ogóle takie drzewo. Sobie zetniemy szybko. Ale kłody chyba będzie miało takie same. Coś mi się wydaje. Kłody grubsze od drzewa.
A nie, to patyki. Takie grube patyki? Czy nie, albo one zwykłe są. Ale dobra, tam nieważne, nieważne. No to tu baza będzie. Będzie trzeba z jednej strony otaczać murem w ogóle, bo od razu mamy tę takie jakby naturalną ścianę, która jest niewidoczna, ale to mniejsza o to, trzeba to przekręcić. I tu będziemy mieli pierwsze nasze jakby dom mieszkalny, pierwszy dom mieszkalny naszego miasta. Tutaj, dobra, kładziemy już te deski, kłody. Okej. Okay. Co, co, co? Zając czy kanibal? Nie wiem. Uznajmy, że to zając. Ale wyglądał jak kanibal. Poważnie. Takie podobne są byki, że szok. Co to łabędzie lecą? No i git. Nie no. Trochę się tutaj można przestraszyć. Ale patyków to mamy nawalone. No i, i tak ma być, i tak ma być. Czekajcie, to już jest skończone? Tak, to już jest skończone, więc będziemy mogli się tu przespać. No i co teraz możemy zrobić w ogóle? Myślę, żeby tu zrobić zbiornik na patyki, na pewno. Zbiornik, ten stojak na patyki. R, R, tak żeby mniej więcej tak symetrycznie było. Dobra, tutaj. Okej, będziemy sobie zbierać te patyki, co nie? Dobra, wyrzucę to kładę, bo mi niepotrzebna jest na razie. Okej, dobra, no to zbieramy tutaj pierwsze materiały w naszej bazie. Zrobimy zaraz jeszcze ognisko na pewno. No i zobaczymy tutaj, czy noc będzie spokojna, czy raczej nie do końca. Będzie trzeba też zaopatrzyć się w jedzenie. Ale tu myślę, że później na spokojnie się zaopatrzymy. A ognisko będzie można postawić o gdzieś tutaj. Dobra, ognisko. Mm, małe ognisko dam na razie, bo po co nam duże? I patyków już nie ma. To nie będę brał stąd. Zetnę, o, jaki kameleon pospolity. Nie no, świruję troszkę. Jakaś jaszczurka, waran z komodo tutaj biega po tych lasach Kanady. To w ogóle najprawdopodobniej, co nie, ta akcja jest Ym, no, tej wyspy, co nie jest prowadzona w Kanadzie. Taki, tak po prostu mówię, taka ciekawostka. No i dobra, dajemy sobie tutaj patyczki. Resztę odkładamy tutaj oczywiście. No ale nie, no co, co to jest? A na tę wieżę można wejść. Ty, ja nie wiedziałem. Patrzcie, tam jest taka lina. Nie ma tu przybliżenia. Ale taka żółta, co nie? Taka żółta, fajna linia. No to myślę, że możemy, już można zaprojektować pierwsze mury. To będzie według mnie dobry pomysł. Tak. Już będziemy tu stawiać mury. Trzeba zacząć od razu. Z grubej rury, mury ochronne. Okej, gdzie są mury? No nie, no gdzie jest obrona? Tu nie, tu nie, tu nie. U ozdoby, małe pułapki, zaawansowany. Nie no. Ej, jak... Gdzie są te mury? Bez kitu. Ściany nie. O, tu. Ogrodzenie obronne. Stawiamy mury. Myślę, że o tak będzie git. I sobie postawimy. Tutaj o tak. O tak. Tu polecimy se tak. W ogóle co tam jest? Tam jest chyba ocean. To git. Jesteśmy blisko oceanu. Tu polecimy teraz z tymi murami. Tak. O nie, ja zakończyłem budowę tych murów. Ale to nic nie szkodzi. Postawimy tu se. I teraz będą o tak te mury szły dalej, co nie? Będą tak leciały. Tak. Tak. I tutaj gdzieś. I o tak. No i jest git. Tylko ja muszę to zakończyć. No. I gituwa będzie. Kurde, pierwsza baza. Jest sporo miejsca. W ogóle takie ładne widoki. No teraz nic nie pozostaje oprócz po prostu tej porąbania tylko drzew, drewna, co nie? Porąbania drewna. Po prostu zaczęcia budowy tych murów.
Nie, okej. Jeszcze. Kurde, tutaj jeszcze nocy nie ma, już tyle rzeczy ogarnąłem. To gituwa. Ale to drzewo to się długo ścina, bo one grube, fest jest. No nie powiem, że nie. Ale tam łódka. Tam będzie się trzeba przejść, co nie? Na pewno. To jest pewne. No już, budowa murów obronnych. Tak ma być. Pierwszy dzień już. Trzeba pokazać kanibalom, że kto tu rządzi na tej wyspie. Co nie? Yy, patyki, patyki zbieramy. Dobra, zetnę sobie te patyki. Tutaj dalej od tego badyla zetnę. To z tego dużo patyków wyleci. Okej, ja myślałem, że to drzewo na początku. Tego chyba kiedyś nie było. Tak mi się zdaje, co nie? Kurde, jakie obroty. Zawirowania powietrzne. Tutaj widać, duża wysokość nad poziomem morza jest. Takie wiry powietrzne łapie, że... Dobra, wszystkie patyki położone. Tutaj kładziemy mury, zaczynamy budować. Ale nie, no to będzie git ładnie. Zachód słońca. Ale będą widoki, co nie? Jeszcze później taką tyrolkę zbudujemy, wszystko elegancko. No ale trzeba się na początku zająć po prostu budową tych murów. No nie ma co pajacować tu, bo mury co jak co, ale one są przydatne. Będzie trzeba mieć wyjście z, z tej naszej bazy. A więc gdzieś tutaj po prostu będzie ściana na, na zamek. Zrobimy, żeby nieproszeni goście nam nie wbijali. Ale dobra, gdzieś tu patyki leżały, co nie? Przed chwilą, dobra, tutaj jest jakiś... Tu w ogóle ptak jest. Nie, nie trafiłem. Ale chociaż są patyki. Czy to są jeszcze jakieś zwierzątka do upolowania? Tak, to ciężko upolować. Ale w ogóle te ptaki są spoko, bo one często siadają na takich kamieniach. Albo na domkach. To będzie je można polować i je jeść. O, tu jaszczurę upoluję. Ta, upolowałem, nice. Więc będziemy mieli jedzonko, bo jak widać nam już się troszeczkę powoli kończy. To jest jeszcze ptaszek, tak? Podejdziemy powoli i upolowany. Mamy piórka i ptaszka. Dobra, rozpalamy tutaj ognisko. Nie ma co świrować. R, R, C.
No i dobra, położymy. No to jest gotowe. To jednak nie było gotowe. Co tu jakieś wiązki światła? Promieniowanie jakieś jest elektromagnetyczne z innego wymiaru, jak widać. Ale okej. Dobra, tutaj jeszcze sobie postawimy do muru. No i zaraz pierwsza noc będzie za nami. Dobra, można już zjeść. O, kolejny, kolejny jaszczur. Co za wariat. Nie, no go nie upoluję, one są za szybkie. No i jak tu zejść? Czy to da się szybko jakoś zejść? Bo generalnie będziemy musieli schodzić, żeby pić wodę. Bo otworzę ekwipunek, kurde, którym się otwierało, dobra, tym. To mamy cztery napoje. Cztery napoje, to nie jest dużo. Jest bardzo malutko, trzeba pić tak, tak jakby kranówę wody z jeziora, nieoczyszczono. Ale tam, co nie zabije, to wzmocni, jak to mówią. Mm, pułapkę na króliki będzie trzeba zrobić. Po prostu, żeby się łapały. No nie ma co owijać w bawełnę, trzeba mieć co jeść. A więc tutaj już zaczniemy budować szybko pułapkę. Yy, klatka na króliki, nie. Mm, gdzie są pułapki? Dobra, pułapka na króliki. Czy jest dobrze? Dobra, tam wywalone już. Ale już się ciemno robi. To to jest szok. Po prostu jakie to są ciemne noce. Dobra, zetnę sobie szybko tego badyla, żeby mieć kilka patyków. I żeby jakoś to w miarę dokończyć to pułapkę do królików przed zmierzchem. W sumie przed nocą. Przed zmrokiem. Nie no, już, już nie da rady. Już będzie trzeba za chwilkę. Nie no, już nic nie widać. Już nic nie widać. Będzie trzeba już ten za chwilę zwijać, co nie? Iść spać. Jest ciemno. Stawię sobie mięsko, zobaczę jakie one jest surowe, świeże i jadalne. D i C. Je położyłem? Tak je. To dobrze. Ten kawałek mięska położyłem, który chciałem.
Tych patyków nie będziemy raczej ruszać na razie. Zostawimy je na jakąś czarną godzinę. No i zapadła noc. No i co teraz? No teraz chyba najlepiej pójść po prostu w kimę. Ale jeszcze nie możemy iść spać, bo to dopiero dwudziesta pierwsza. dwudziesta pierwsza na naszej wyspie, a się spytacie, a skąd wiem? Patrzcie, tu na godzinie widać, tak na oko. Nie no, to, to kurczę, ciężko stwierdzić. Na pewno nie jest dwudziesta pierwsza, a może? Nie wiadomo. To jest zagadka. Nie jestem tutaj Sherlockiem. Co tu mamy? Kryto nową roślinę. Dobre? Niedobre, ale patrzcie. Ale jak to mówię, co, co daje, co niweluje głód i nas nie zabije, to nas wzmocni. Więc zjedliśmy i urąbiemy sobie jeszcze ptacz, ptaszka. Mówiłem, że one na te domki siadają. Kurde. I okej. I jeszcze jeden. O nie, niechcący rozwaliłem sobie troszkę chatkę. No i dobra, pierwsza noc. Pierwsza noc. O, ale poranek ładnie wygląda. Wow. Nice. Tak, tak wyglądają tutaj poranki z naszej perspektywy. No ale kurczę, ja tu świruję, a tu trzeba po prostu coś zjeść. A że nie mamy co jeść za bardzo, to trzeba je upolować. Dobra, szybko je zjem i pójdę się napić wody. Ale nie no, ładnie tutaj poranki wyglądają. Kurde, taki jakby nadmorski klimat, nadmorski klimat morza. <laughs> Okej. Jeden stek z kurczaka i drugi stek z kurczaka. No i dobra, lecimy szybko się jeszcze napoić tutaj. Dobra, nic sobie nie połamałem na szczęście. Kogo tam troszkę zabolało, ale to tam, to tam nieważne. O, dobra, pijemy wodę. dwieście pięćdziesiąt jeden kłód. To niedużo, tak, aż nie tak bardzo. Jeszcze, o, wiem, wejdziemy sobie jeszcze dzisiaj na tą wieżyczkę. Zobaczyć widok. Zobaczymy widok. No i dobra, jak tu się wchodzi? E i, i do góry. Dobra, i W. Wchodzimy tutaj na górę samo.
Wezmę siekierkę. O tak trzeba. No i git. No i ładnie to wygląda wszystko. Tam nasza baza. Kurde, tutaj jakieś wodospady są malutkie. O, rybki są. Cztery strzały do ekwipunku, nice. Jeszcze strzały mamy i schodzimy. I zaraz zobaczymy, czy te rybki da się jakoś złapać siekiero. Bo je się da złapać, tylko nie wiem, czy siekiero, co nie? Nie no, one by musiały bliżej podejść. Podpłynąć znaczy się. Nie no, nie da rady złapać. A więc myślę, że to chyba tyle będzie z pierwszego odcinka tutaj z The Foresta. Troszkę rzeczy sobie ogarnęliśmy, troszkę pogadałem. No a więc takie podsumowanie odcineczka. Tutaj robimy ten kurnik na króliki. E, dobra, jeszcze no, do tej pułapki trzeba patyków nazbierać. Dobra, dokończymy ten, jak to <laughs> kurnik iks de do królików. Nie, no to pułapkę, co nie? Nie będę świrował już. Dobra, kończymy to pułapkę do królików. Będziemy mieli co jeść. Jeszcze dziewięć tych patyczków. Ale nie, te, te małe, takie krzewy. Te takie jakby opatyczki. Te badyle to się chyba nie opłaca, bo się je długo ścina. Długo fest się ścina. A tak to cyk cyki. Po problemie. I już mamy dziewięć patyków. Jeszcze ptaszkę upolujemy? Nie, ale piórko upolowaliśmy. Upolowaliśmy piórko z tutaj z tych wojów ciężkich. No i dobra, i pułapkę na króliki mamy skończoną. I patrzcie, ten królik, tu jest królik. On tu wejdzie. Zobaczymy, czy tu wejdzie, czy nie. Chyba nie. Chyba nie wejdzie. No ale mniejsze już o to. Tutaj troszkę rzeczy już zrobiliśmy. Mamy strzały, a więc będziemy kończyć pierwszy odcinek z The Foresta. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Pozdro!